No i gdzie jest ta dwójka? Pewnie znowu jakieś bzdury odwalają.
Albo udają, że są zajęci czymś ważnym, jednocześnie robiąc bzdury.
To najsłodsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam.
Jesteś tak doskonała jak cheeseburger z podwójnym serem i kolą.
Co? Najsłodsza? Doskonała?
Fu, co za obrzydlistwo! Co oni, spotykają się?
Nie, proszę, nie będę w stanie powstrzymać mdłości od tego.
To jest nienormalne. Jesteśmy przyjaciółmi i nie ma tu miejsca dla par, szczególnie takich żałosnych.
Nigdy nie myślałam, że mogę tak kochać psy.
Tak, ale nas chłopaków też kochasz, chociaż czasami jesteśmy jak psy.
O tak, i czasem śmierdzicie jeszcze bardziej.
Ale zgadzam się, to zwierzątko jest takie urocze.
Będę żygał.
Ta związek mamy z Waldemarem nie wydaje się być już taki odrażający.
Chociaż...
Nie powinniśmy tego tak zostawiać. Nie chcę oglądać tych miłosnych bzdur.
Nie powinniśmy pozwalać im być samym, aby zapobiec wszelkim działaniom miłosnym.
A co jeśli teraz zaczną chodzić razem po mieście?
No nie, to już jest za dużo.
Musimy ich powstrzymać.
Chyba już wiem, jak to zrobić.
A few moments later.
Słyszysz to?
Co? Jak myślisz, czy już powinniśmy wzywać karetkę? Czy poczekać, co będzie dalej?
Mam jakieś wrażenie, że nie będzie lepiej.
Szkoda by było, gdyby ich zabrano, bo bawiliby sanitariuszy, a nie nas.
Faktycznie, to zabawne, gdy twoi przyjaciele mają odrobinę dziwactwa.
Musimy teraz taktownie wydostać się z tego domu wariatów.
Jak myślisz, zabiliśmy w nich chęć przytulania się?
Bardziej prawdopodobne, że zabiliśmy w nich wiarę w to, że jesteśmy zdrowi.
Bogdanku, czy mógłbyś mi zrobić kanapkę z marmoladą pomarańczową?
Jasne, zlateczko.
Dziękuję bardzo.
Patrz na nich, siedzą, jedzą. Jak na to patrzę, to aż mi się jeść odechciało.
Naprawdę nie jest jasne, jak ta dwójka się w sobie zakochała.
A co z Koreańczykami? Co to ma znaczyć?
A Bogdan cały czas gada o Lady Dianie. Może robili to specjalnie?
Aby ukryć swój związek. Może bali się, że tego nie zaakceptujemy.
No i mieli rację. Normalni jesteście, jecie i nas nie zaprosicie?
Nie chcieliśmy wam przeszkadzać w tym emocjonującym występie.
Już skończyliśmy i teraz chcemy jeść.
Haj, ugryzłem się w palec!
Może potrzebujecie własnych kanapek?
O tak, Zlateczka, dziękuję.
Niedokładnie to miałam na myśli.
Oj!
O, Żenia, dlaczego jesteś taki niezdarny?
Muszę pilnie iść i wyprać spodnie!
Kurczę, zachowujecie się dziwnie.
Czekaj, pomogę ci!
Dlaczego Zlata? Co on sam sobie nie poradzi?
Co się z tobą dzisiaj dzieje?
Nie zwracaj na to uwagi!
Właściwie mieliśmy zrobić odwrotnie, rozdzielić ich, a nie zmuszać Zlatę do pomocy Bogdanowi.
Ciekawe, gdyby Bogdan jadł bez ubrania, to Zlata poszłaby go umyć?
Gdyby Bogdan chodził po tym domu bez ubrania, to byśmy tu nie mieszkali.
To wszystko nie jest za dobre, stoją zbyt blisko siebie!
Wyobraź sobie, że się pobiorą i za kilka lat będą mieli dzieci.
Kombinacja genów Zlaty i Bogdana to będzie totalna masakra.
O nie, za blisko! Niezwykle blisko! Sytuacja wymyka się spod kontroli!
Musimy ich pilnie powstrzymać!
Co wy oszaleliście? Zimno jest!
O, naprawdę? A ja zrozumiałam, że chcesz sobie popływać!
Tak, Zlata do mnie mrugała!
Nawet was nie widzieliśmy! Kompletnie zwariowaliście!
Muszę iść szybko się przebrać, żeby się nie przeziębić!
Chodźmy, Bogdanku.
Stójcie! Zamierzacie się razem przebierać, czy coś?
Oczywiście, że nie!
No to wtedy okej, idźcie!
Pamiętajcie, my widzimy wszystko!
Szkoda, że nie widzę tutaj zdrowego rozsądku.
Film to nie wróży dobrze.
Aktywowano tryb separacji.
A co? A! Co, miejsca mało?
Chcieliśmy tu usiąść, a wy co, przeciwni?
Nie?
Cóż, proszę bardzo, teraz na pewno nie pozwolimy się całować, gdyby to planowali.
Musimy pobić ich pragnienia.
Wybić? Dosłownie?
Nie, w przenośni.
O, wyobraźcie sobie, wczoraj Kiki nasrała mi tuż obok łóżka. Kiedy wczoraj wstałam, to od razu w to weszłam.
Cały czas czuję ten aromat twoich stóp.
Naprawdę? Zlata, jak sądzisz?
To wciąż normalny zapach. Wczoraj Waldemar w toalecie. Jaki to był bałagan.
A odświeżacz powietrza nie pomógł?
Wypiłem połowę i poczułem zapach morskiej bryzy gdzieś w oborze.
Bogdan, a może pójdziemy obejrzeć film w pokoju?
No pewnie, nie zniosę już tych gnojowych historii.
O, pójdziemy z wami! Czekajcie, gdzie wyjdziecie bez nas?
Do sklepu! Możemy po prostu pojechać do sklepu?
No pewnie, my też musimy jechać.
I po co?
No bo takie tam, mleko trzeba kupić, pieczywo, słodycze może jakieś.
Papier toaletowy?
Mamy tego całą pakę na korytarzu!
No ale to było wczoraj, dziś odwiedził nas Waldemar, zapomniałeś?
Zlata, moja kolej, aby usiąść z przodu.
Nicole, postradałaś zmysły, sprawiałaś nam kłopoty przez cały dzień.
I nie damy, nie róbcie sobie nadziei.
I kto wam dał pozwolenie?
No i co wy? My też musimy jechać do sklepu.
Dokąd to? Gdzie wy? Co?
Ej, potrzebuję kupić papier.
Już!
Ej, jedziemy z wami.
Zatrzymajcie się! No co wy, co?
Co wy robicie?
A?
Ej, stój! Kurczę, wypuściliśmy ich.
Powinniśmy na nich uważać w domu. Misja nie może tolerować już więcej wpadek. Nie sądzisz, że ci dwoje siedzą razem zbyt długo?
No i tak blisko.
Czy myślisz o tym samym, co ja?
A wiecie, że długie siedzenie przed telefonem jest szkodliwe?
Mięśnie ulegną zanikowi.
Jak widać, twój mózg uległ już zanikowi.
Jeszcze żeby coś tam było.
Nie martwcie się, można to naprawić, na przykład biegając.
O!
Stójcie! Oddawaj to!
Dlaczego jesteś taki powolny jak ślimak?
Kiedy cię złapię, ty będziesz jak ślimak! Podły i głupi!
Chodź tu szybko! Zatrzymaj się! Oddaj telefon!
Żenia, nie zawiesz naszej misji!
Aaaa! A, Żenia! Tylko spróbuj zasnąć w nocy! Damy ci popalić!
Wydaje mi się, że robimy coś źle.
Powinniśmy ich rozdzielić, a zamiast tego tylko ich przybliżamy. Jednoczymy ich przeciwko nam.
A może powinniśmy ich dosłownie rozdzielić?
No ale co, zamkniemy ich w innych pokojach?
Najważniejsze, aby umieścić ich w różnych pokojach, być może podstępem.
Mogę to zrobić.
Nie wątpię, mama nadal uważa, że jesteś wzorowym uczniem.
Mistrzostwa nie oszukasz.
Lepiej zacznij myśleć o tym, co powiesz mamie, gdy zobaczy twoje oceny na koniec roku.
Dobra, ja zwabiam Bogdana do jednego pokoju, a ty bierzesz Zlatę.
Łatwizna.
Ha, co więc mogę zrobić, żeby Bogdan tutaj przyszedł? O, to główna dźwignia nacisku każdego szanującego się człowieka. O kurczę! Wylałem herbatę na komputer Bogdana! Teraz mnie zabije! Czekamy 8 sekund.
1 hour later.
Powiedz, że to jeden z twoich głupich żartów, albo zapomnę, że jesteśmy przyjaciółmi!
Tak, Bogdan, tylko spokojnie. Zaraz wszystko naprawię. Poczekaj tu chwilkę na mnie.
Napraw to, jeśli chcesz żyć! Dlaczego zamknąłeś drzwi?
Bogdan, nie denerwuj się, to wszystko dla twojego dobra.
Dla swojego dobra możesz zacząć szukać nowej rodziny, która pozwoli ci z nimi zamieszkać, bo nie dam ci tutaj żyć!
Rozumiem twój gniew, ale podziękujesz mi później.
To będzie łatwiejsze niż myślałam. Zlateczka sama się tutaj zwabiła.
Nie, nieważne czego chcesz, a czego nie chcesz, nie.
Dlaczego od razu jesteś wobec mnie tak negatywnie nastawiona?
Pewnie dlatego, że ty i twój brat męczycie mnie cały dzień.
Mam do ciebie tylko jedno pytanie, a potem odejdę.
Pytaj, żebym nie musiała cię tu już więcej widzieć.
Czy nie chcesz bardzo iść do łazienki?
Nie?
To świetnie, bo cię tutaj zamykam i przez dłuższy czas nie będziesz mogła stąd wyjść.
Och ty! Gdzie? Nicole! Nicole! Nicole!
Dalej, otwórz! Nie złość się, Zlata, podziękujesz mi później.
O tak, na pewno powiem ci kilka miłych słów.
Wiesz, co sobie uświadomiłam?
Co?
Nie możemy ich trzymać w zamknięciu na zawsze.
To prawda, oni wciąż za sobą tęsknią.
Musimy sprawić, żeby się znienawidzili.
Aby sami nie chcieli się widzieć i rozmawiać.
A co jeśli rozpuścimy o nich taką plotkę, że nie chcą się widywać i nawet nie chcą oddychać tym samym powietrzem?
Genialne, do dzieła!
Tak, Bogdan, nie bij. Przychodzimy w pokoju.
Dobra wiadomość, komputer jest cały.
Już to widziałem! A jaka jest zła wiadomość? Czy całkowicie postradaliście zmysły? To źle, ale to nie nowina.
Nie, tutaj jest większy problem.
Zrobiliśmy to wszystko, abyś nie mógł zobaczyć Zlaty.
A to niby czemu?
Bo ona pozwoliła sobie gadać na ciebie wiele przykrych rzeczy.
I nie podobają nam się te oszczerstwa w twoim kierunku.
No i co takiego niby mówiła?
To, że jesteś głupi, brzydki, powolny i niezdarny.
Co?
I że masz najgłupsze dowcipy na świecie.
Nie, to naprawdę boli!
Teraz trzeba powtórzyć procedurę okłamywania Zlaty i gotowe.
Dlaczego mnie zamknęłaś?
Zlata, przykro mi, ale to nie może dłużej trwać.
Ale co?
Nie powinnaś rozmawiać z Bogdanem. To, co on mówi za twoimi plecami, jest niedopuszczalne.
Bogdan za plecami i co on mówi?
Mówi wszystkim, że golisz wąsy.
I żartuje, że nawet to ci nie pomoże.
I w ogóle mówi różne paskudne rzeczy, że jesteś nieśmieszna, głupia i brzydka.
Co? Mówicie serio?
No przecież byśmy cię nie okłamywali.
To już teraz będzie żałował, że się urodził.
No i zadziałało.
Biegniemy popatrzeć.
Zlata, Zlata!
Jak ty w ogóle możesz tak mówić?
Co ty o mnie opowiadasz?
Co ty sobie wyobrażasz?
Co ty? O co ci chodzi?
Jak możesz?
Dlaczego mnie obrażasz? Moje żarty nieśmieszne?
Co ty sobie myślisz? Ty!
Moje żarty są nieśmieszne?
Więc jestem brzydka?
Moje żarty nie są śmieszne!
Uważałam cię za przyjaciela, a ty mówisz takie rzeczy za moimi plecami!
A ty jesteś lepsza? Nie zasługujesz, żeby być moją przyjaciółką!
Nie chcę takiej przyjaźni! Nigdy więcej nie postawię stopy w tym domu!
Oj, sprawy wyglądają na trochę gorsze niż sądziliśmy.
Bez wątpienia.
Zlata, dokąd idziesz?
Wybacz, ale nie mogę już żyć z tak podłym człowiekiem pod jednym dachem.
I kto to mówi? Najpierw musisz nauczyć się porządnie zachowywać, a potem się zaprzyjaźnić.
Widzicie? On jeszcze mnie o wszystko obwinia.
Zlata, możesz po prostu przestać z nim rozmawiać. Nie musisz od razu wyjeżdżać.
Przykro mi, ale nie mam innego wyjścia.
Cóżeśmy uczynili?
Zlata nie może przez nas wyjechać.
Musimy się przyznać.
Zlata, czekaj! Musimy wam coś powiedzieć!
Co?
Nam?
Wszystko zmyśliliśmy! Zlata, Bogdan nic o tobie nie mówił!
A Zlata o tobie, Bogdanie.
Co? Ale dlaczego kłamaliście?
Nie chcemy, żebyście się spotykali. To jakieś...
Co? Ja z nią?
Co? Ja z nim?
Słyszeliśmy wasze słodkie słówka w pokoju.
<laughs> To dobre.
Tam był Michael! Pies i ja gruchaliśmy, nie my nawzajem.
Jesteś psem.
Jacy z nas idioci.
Ale tutaj to się zgadzam.
Wybaczcie nam! Zrobimy dla was wszystko!
Słyszałaś, Zlato? Wszystko.
Teraz skończ masaż ramion i zacznij nogi masować.
A może nie?
Musisz to zrobić! Będziecie przepraszać do końca tygodnia za to, co zrobiliście.
Nigdy więcej nie będę wtrącać się w relacje innych ludzi. Do tego to prowadzi.
Ale tak naprawdę spotykamy się już 2 tygodnie.
Co? Tak, o naszej miłości opowiemy wam w kolejnym filmie.
3, 2, 1, 0. Jesteś na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. A my uciekamy. Pa, pa!